Rok 1989, Warszawa i na mapie Warszawy możemy zobaczyć hotel Marriott, w którym właśnie się znajdujemy. Niestety to już nie hotel Marriott, bo od 6 sierpnia zmienił nazwę na Presidential. Spółka rozwiązała współpracę z siecią Marriott i nie jesteśmy już w Marriotcie, choć osobiście przyznam się, od 5 lat tutaj przyjeżdżaliśmy. Nocowały te na 40. piętrze, a w apartamencie prezydenckim tacy prezydenci jak G.W. Bush, Barack Obama, Bill Clinton, Donald Trump i oczywiście obecny Biden. Oprócz tego mamy gwiazdy popu i rocku The Rolling Stones, Sting, Elton John, Michael Jackson, Madonna. Ci wszyscy właśnie na 40. piętrze w apartamentach prezydenckich tam nocowali. Niestety, czy będzie tak dalej, to się okaże. W obecnej sytuacji wiemy, że hotel nazywa się Presidential, Warsaw Presidential Hotel i właściciel nie chce nawiązać dalszej współpracy ze spółką Marriott. O co chodzi? Jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, chodzi o pieniądze. Szkoda, bo długa historia tego hotelu i osoby, które tutaj przyjeżdżały, czy będą nadal tu przyjeżdżać, czy do innych hotelów sieci Marriott albo innych, to się okaże. Obecną alternatywą dla ludzi, którzy korzystają z aplikacji Marriott Bonvoy, jest oczywiście Westin albo Bristol. Oczywiście mamy tak samo tutaj Sheratona i inne hotele, które podlegają pod sieć Marriott, ale wiadomo, ta atmosfera, ten klimat i ta obsługa, której tutaj znajdziemy w byłym hotelu Marriott, raczej nigdzie nie znajdziemy. Dla osób, które tutaj często nocowały, mają wspomnienia i sentyment do tego hotelu, co mogę zalecić? Oczywiście przyjechać i nocować w Presidential, albo przynajmniej odrobinkę z tego skorzystać i jak zawsze na 40. piętrze dalej znajduje się Skybar, tam można pojechać, zjeść pysznie i napić się wyśmienitego drinka. Na co serdecznie zapraszam. Z Warszawy, z byłego hotelu Marriott dla PepeTV, Piotr Płonka.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.